Dzisiaj przestudiujmy razem Słowo Boga, przechodząc do Listu do Hebrajczyków, rozdział 9. I zrozummy znaczenie drugiego przyjścia Ojca na ziemię. Spójrzmy na rozdział 9, werset 27. A jak postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Tak i Chrystus, raz ofiarowany, aby zgładzić grzechy wielu, drugi raz ukaże się, nie z powodu grzechu, lecz ku zbawieniu tym, którzy go oczekują. Podczas swojego pierwszego przyjścia, przyszedł na tę ziemię, aby umrzeć na krzyżu, jako ofiara za grzech. A podczas swojego drugiego przyjścia, przyszedł na tę ziemię, aby zbawić całą ludzkość. Czy więc ojciec powiedział, że kiedy przyjdzie po raz drugi, przyjdzie sam, aby nas zbawić? Z kim pojawił się, aby nas zbawić? Bóg Ojciec i Bóg Matka, którzy są duchem i oblubienicą, powiedzieli: Przyjdź. Dzieje się tak dlatego, że tylko Bóg może nam dać zbawienie. Ostatecznie odnalezienie Boga Ojca i Boga Matki jest drogą do naszego zbawienia. Innymi słowy, jest to najistotniejszy i najważniejszy skrót, aby dotrzeć do wiecznego Królestwa Niebios, które utraciliśmy. Dlatego Bóg powiedział, Starajcie się poznać Boga. Powiedział nam, abyśmy dołożyli wszelkich starań, aby poznać Boga. Spójrzmy na Księgę Ozeasza, rozdział szósty. Zobaczmy werset trzeci. Starajmy się więc poznać, usilnie poznać Pana, czyli Boga. Usilnie poznać Boga, że go znajdziemy, pewne jest jak zorza poranna i przyjdzie do nas jak deszcz, jak późny deszcz, który zrasza ziemię. Spójrzmy na werset szósty, gdyż miłości chce, a nie ofiary. I czego chce Bóg? Poznania Boga, nie całopaleń. To dobrze, że składamy wiele ofiar, co oznacza, że odprawiamy nabożeństwo. Jednak lepsze od tego jest, abyśmy poprawnie poznali Boga. Więc dzisiaj, czy liczne kościoły na ziemi poznają nowe imię Chrystusa Ansanchon? Nie, oni Go nie poznają. Ponieważ nie poznają Boga Ojca, automatycznie nie mogą poznać Boga Matki. Dzieje się tak, ponieważ Biblia prorokuje, że możemy poznać istnienie Boga Matki jedynie przez Boga Ojca. Dlatego musimy starać się poznać Boga, i poprawnie przyjąć Boga Matkę, abyśmy nie stracili szansy na wejście do wiecznego Królestwa Niebios.